Monia, gdzie idziesz?
Garderoby gwiazd na lewo.
Garderoby gwiazd.
Mamy szczerą nadzieję, że dzisiaj będzie jakieś zwycięstwo, bo dawno nie było. Pani Pszczółko, można zdjęcie? To jest śniadanie mistrzów. Nastawienie.
Zarąbiste. Dzisiaj będzie honorowe dziesięć brameczek.
Co się stało, że strzeliłaś gola?
Kopnęłam piłkę.
Bo to, to nie wiadomo, co tu się dzieje. Mogę powiedzieć, nie do końca ten turniej idzie póki co po naszej myśli, ale, ale moi drodzy, przed nami jeszcze dwa mecze. Jak je wygramy, to będzie dobrze. Jak je nie wygramy, to nie będzie dobrze. Ale ważne dla nas, żeby jutro grać, bo siedzenie na trybunach jest naszą mocną stroną, ale, ale no, ja bym zagrała, nie? Widzowie.
Deszcz pada, nie jest dobrze.
W życiu jak w lodówce. Czasem chłodno, czasem smutno. No ogólnie nie poszło nam, ale jutro będziemy grać turniej przyjaźni. Idziemy leczyć obolałe miejsca.
Analiza poturniejowa.
Dotarliśmy do finału. Niestety my w nim nie występujemy. Kibicujemy tym z Litwy, bo mają dalej. Tak, będziemy się darły. Ale one nie wiedzą, kto wygrał mecz. Zapytały kibiców, ale kibice im odpowiedzieli na szczęście. Przynajmniej nie byliśmy ostatnie, jak zwykle. Przedostatnie. Honor uratowany.
Best dressed player, najlepszy strzelec, najlepszy obrońca, najlepszy bramkarz, najlepszy na trybunach, content creator, y, najlepszy
Najlepszy content creator, najlepszy influencer, najlepszy TikTok, najlepszy Instagram, najlepsze zarycie tyłkiem o tartan. Tak właśnie do końca dobiega ten piękny turniej. Dziękujemy, że z nami byliście. Mamy nadzieję, że do zobaczenia. I cóż, piłka jest piękna. Ale siadło.